Wiem, wiem. No. Wiem, Purpos, wiem.
Wszystko z tobą w porządku.
12 seconds later.
Fuck you, fuck you, fuck you. <laughs>
To i to ze mną jest wszystko w porządku, tak? No. 13. miejsce, a pojechałem ładnie, udało mi się jakoś.
Jakoś ty to uczynił.
Na górce mnie tak dobrze podbiło, że dobrze wszedłem w zakręt. Tak masno fest wszedłem.
Masno?
Masno fest dobrze jest, ja wierzę.
Masnoni.
Ten Hunter to ja nie wiem w ogóle. On...
Hokus pokus, Rafał Masny, kurwa, ten zakręt jest tak ciasny.
<laughs>
Purpos, mam dla ciebie propozycję życia.
Dawaj.
Co ty na to, że nasz spór trackmaniowy rozwiążemy na Fame MMA 2?
<laughs> Dobra, jedziemy.
Dobra, a to wyślemy do chłopaków, co? Że mamy spinę tego o Trackmanie i musimy sobie to rozwiązać i pójdziemy na Fame MMA.
Trackmanie, tak. I sam zagramy w marynarza.
<laughs> Po prostu słuchajcie, to wyglądało tak.
<laughs> Daliśmy.
Przychodzę do Purposa i Purpos może akurat powiedzieć, że to jest prawda. Zacząłem sobie przy nim łamać wszystkie kości w palcach, jakie miałem. Było tak czy nie było?
Tak. Było tak.
Było tak. Dalsza część może tak nie było, ale Purpos powiedział, że...
Nie, panie mistrzu! Daruj mi życie! Już nigdy więcej cię nie wezmę w Trackmanii!
Ja powiedziałem no! I tak ma być. I właśnie takim sposobem...
Tak powiedziałem, ty kutasie.
<laughs> No, ja sobie zacznę ćwiczyć, ja będę też taki duży i w ogóle następnym razem jak się zobaczymy, myślę, że już będę troszeczkę bardziej taki, wiesz, może taki no, człowieku, taki będę skurwol, nie?
Misio przypakowany. <laughs> Taki będę skurczybyk, no. A, nie dam się złapać.
<laughs>
I nie przyjebie dzisiaj na bogatości.
Nie? Dobra, to myślałem, że przyjebiesz, ale jak nie przyjebiesz, to spoko.
<laughs>
Dobrze, że się określiłeś przynajmniej, wiesz, żeby każdy miał pewność, tak? <laughs>
Ja zaliczyłem dwie sieci partnerskie, obie mnie zrobiły w tak zwanego...
Frączysława.
Mhm. Dlatego zrezygnowałem z jakichkolwiek sieci partnerskich. Mam to w dupie!
<laughs> Jaki zadowolony, mam to w dupie.
No.
Taka z nim rozmowa, no, widzicie. No i tak.
Ale za tyle punktów dostałeś.
Zajebiście, 92, a ty 69, hehehe.
Powinieneś się cieszyć. <laughs> 69.
No. To czemu ja nie przeskoczyłem takiego prostego, admin?
No tak cię dla beki wzięło, wywaliło, nie?
Ale beczka, uśmiałem się.
Dawaj tu w prawo.
Biegnę.
Wyprzedź go. Szybko, to ostatni ten.
Kurwo!
Ja to powiedziałem na głos, halo mikrofon, przepraszam, coś ten. Przerwało mi na chwilę. Nie wiem, ja nie wiem, ja w ogóle nie patrzę na wynik, ja nie jestem materialistą, tak jak...
Da!
<laughs> Rozśmieszyłem Purpose.
O kurde, dobra, ja rozumiem, że to była próba rozbudzenia mnie, wyszło ci jak najbardziej. Super, graty stary. Jesteś mocny.
Dobra, czyli mamy 2-1 dla mnie.
Przychodzi baba do lekarza, która mieszka przy autostradzie. Co pani dolega?
<laughs>
Nie pierdziel, że tego nie znałeś. Nie rozumiem, co się tak bawisz.
Co pani dalej?
I dobrze przejechałem nawet ten głupi... 30 setnych poprawiam znowu? Jest? Jest? No
Zrobił tak jak wszyscy tam ty klawiszowcy, nie? Ci pianiści. Właśnie tak wziął. Widzisz, mówiłem ci, odcinek do mnie, to od razu będzie lepiej, Purpos.
Czekaj, bo zrzuciłem kamerę. Dobrze, że jest ubezpieczona.
Co?
Dobrze, że jest ubezpieczona. No nie pierdzielona spacja, tylko pierdzielony X.
Wiadomość z tej chwili. Purpos pierdzieli swoje klawisze. Powiedz mi, Purposie, proszę, kilka słów na temat tego, jak zachowujesz się względem swoich klawiszy.
A chromole
Sami Państwo słyszeli. To jest niedopuszczalne, żeby osoba o takiej randze społecznej, państwowej, cywilnej oraz stołówkowej pozwoliła sobie
Państwowe. Ej, to ja chcę pensję państwową, jeżeli jestem, kurna, osobą państwową. To przynajmniej nie musiałbym żebrać o łapki.
normalnie. Łapkę w górę zostawcie! Co?
A dlaczego się nie mogę zarejestrować na brodatych? To ja znaczy zazwyczaj odpisywałem, aż w końcu trafiłem na inteligenta, bo zazwyczaj odpisywałem, czy jeżeli masz problem z Windowsem, to piszesz do Billa Gatesa z tym, czy do Microsoftu. No i któryś się zapytał, co to Bill Gates, więc wtedy zrezygnowałem z fanpage'a.
<laughs>
Wtedy zrezygnowałem z fanpage'a, po prostu stwierdziłem, że to jest...
Oj, ja pierdolę. Ej, daj mi kurwa namiar do tego delikwenta, wyślę mu cukierka za to, nie? Nie w słupek! Dobrze. Dobrze. Kurczę! Prawie bym kurwa powiedział, to by był przypał.
No.
Dobrze się powstrzymać umiem.
No to powiem ci, że masz ostatnią szansę.
Chłopie.
Teraz albo następna.
Teraz albo następna. To teraz! Myk! Dy.
O, wyprzedziłeś mnie, no i gratulacje.
Tak.
No to ja już cię nie wyprzedzę, bo żeś dobrze mnie wyprzedził. Tak raczej dobrze niż źle.
Tak jest.
1 minute, 37 seconds later.
Nie zrobiłeś tego. Kurwa, zrobił to!
Sprawdzałem akurat tabelę czasów, nie?
Ja pierniczę.
I tak mi wskoczył. Tak mi zajebaniec wskoczył.
Człowieku w ostatnim ułamku sekundy.
Tak mi zajebaniec wskoczył. O źle. Ale oplułem.
Po co?
No bo tak mi się spanikowało.
Daj sobie spokój, to głupie jest.
Panikowałem.
Ja wiem, że na mój widok panikujesz.
Nie, pluję na twój widok.
<laughs> Jezus, ty świnio. Ohydna. Hatfu?
A tfu. No poprawiaj ten czas!
Kto ma poprawiać?
O. Głupie. Ja miałem poprawiać. A mi nie poprawia.
Ja.
Ty nie, ty. O kurwa, ty nie poprawiaj.
<laughs>
Hunter jak blisko był, nie wierzę w to.
Bo ja przeskakuję platformy.
No on już któryś raz tak, wiesz?
Nad gniewem panować musisz. Świątek z dziurki wypierdalaj mi.
O, jak nie trafiłeś.
O nie! Powiedział Hunter w trójkącie, nie?
Dobra.
Pa, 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 Hunter, mistrz! I do wody.
Już stary, jak byłem blisko.
Ziomek.
Gówno out of strokes.
Gówno!
Ja też.
Pa, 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 pa!
Ja mówię...
Po co?
Patrz!
Jebany!
Co on zrobił?
Co zrobił? Co zrobił?
Ostatnie uderzenie! Ostatnie uderzenie to było, stary!
Nie wierzę!
Co zrobił jebany?
Co to było? Jak? Co ja? Co?
Okej.
No, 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 dawaj, dawaj. No wyląduj w końcu się, no dobrze.
Okay.
No ładnie, Hunter.
Dobra. Nie! Zaklinam cię.
<laughs> Co to było?
Kurwa, jakie czary rzuca egipskie.
No!
Się wczaiłeś w faraona, chłopie.
Tak akurat w klimacie, nie?
Nie, no, lecę.
O, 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 o.
It was at this moment he knew. He fucked up.
O, Świątek.
No, co to było?
No, no,
Co mnie
Jedz.
Jak go podbiło!
wybiło? Co mnie podbiło w powietrzu?
Ja to nie umnę w takie coś. Purpos by pewnie umiał. Ale nie, ja cię woli na materze pojeździć. <laughs> Będę mu dokuczał. Purpos woli na materze pojeździć. Mater lepszy kolega ode mnie.
No my się tak bawimy, no co mamy wam powiedzieć, no. No nie piernicz. No ty bydlaku. Dobra, ja mam to w dupie. Elo.
Wy mordeczki moje, które zostały do końca. Serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Ja wiem, że on mnie słyszy, bo ma teraz bezprzewodowe słuchawki.
A w dupę mnie ugryź!
Przepraszam bardzo, ale niestety moja szczęka jest na trochę innej wysokości niż twoja dupa, także jest to fizycznie niemożliwe. Także serdeczna arigato oczywiście za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że
To się schylisz.
ty będziesz się schylał. No, także
Tam i prostak!
zapraszam na odcinek do Marcina, jeżeli ktoś jeszcze nie widział odcinka.
Jesteś w kuchni, to mi przynieś kanapkę, a nie pyskujesz. Także to by było na tyle. Żegnamy się z wami. Do następnego, trzymajcie się, yo.
Żegnajcie się. Hej.